Skoro jesteśmy jeszcze przy temacie gospodarki, chciałam zapytać panów o zdanie na temat inwestorów, których w Zamościu nie ma zbyt wielu. Podobno to głównie kwestia złego stanu dróg. Po wyborach pewnie stan dróg szybko się nie zmieni. W takim razie w jaki sposób panowie chcieliby sprowadzić ten biznes do Zamościa? Pan Andrzej Wnuk.
Proszę Państwa, drogi podobno się poprawiają. Pan prezydent Zamojski, który mocno współpracuje z Platformą Obywatelską i Platforma go popiera, twierdzi, że mamy coraz lepsze dojazdy i rzeczywiście z Warszawy można dojechać coraz szybciej do Zamościa. Ostatnio otwarto spory fragment obwodnicy Lublina. Natomiast nie do końca prawdą jest, że tych inwestorów nie da się pozyskać do Zamościa, dlatego że jest słaba infrastruktura techniczna. Do pewnego rodzaju działalności, jak na przykład do handlu internetowego czy do przetwórstwa rolno-spożywczego, transport nie, nie do końca jest taki najważniejszą cechą, żeby endogenną, żeby, żeby tworzyć ten, ten biznes. Otóż, proszę Państwa, bardzo prosty sposób trzeba pozyskiwać tych inwestorów. Jeździć, namawiać, wykorzystywać prywatne kontakty, wszelkie możliwości, jakie są do tego, żeby tych inwestorów do, do Zamościa ściągać. Na pewno obecna ekipa tego nie zrobiła przez dwanaście lat. Nie udało się ściągnąć żadnego solidnego inwestora do Zamościa, do miasta.
A do kogo by pan pojechał i namawiał?
Wie pani, pojechałbym na przykład do pana, E, do jednego człowieka z Białej Podlaskiej, którego, którego kiedyś przekonałem do tego, żeby zainwestował w zakłady tłuszczowe w Bodaczowie.
Ale no właśnie. I czym, czym, czym by pan go przekonał, żeby...
Kiedy w dwa tysiące pierwszym roku przejmowaliśmy Kronikę Tygodnia, e, razem z moimi kolegami z Białej Podlaskiej zobaczyliśmy szansę w postaci upadłych zakładów tłuszczowych w Bodaczowie. Bardzo dobry, ciekawy zakład, który w dwa tysiące czwartym roku został wystawiony na licytację. Kupiliśmy go, zrestrukturyzowaliśmy go, niech mi pani pozwoli skończyć, dobrze?
Rozumiem, to historia. A teraz czym by pan przekonał?
Zrestrukturyzowaliśmy go i to jest zakład, który w tej chwili zatrudnia e, około stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu osób przy produkcji. Jeśli ktoś mówi, że da się w Zamościu stworzyć większy zakład, to ja winszuję sukcesu. Natomiast ja bym przekonywał tych ludzi tym, że jeśli oni tutaj przyjdą, to dostaną ulgi, dostaną dobrą kadrę i dostaną przyjaznego menadżera w postaci prezydenta, który pomoże im przy tej inwestycji.
No ja odmiennie do swojego przedmówcy powiem, że inwestorów się nie ściąga w żadnym wypadku. Oni sobie sami znajdują miejsce. Trzeba stworzyć warunki do inwestycji, tak? To jest podstawa, podstawowe prawo. Muszą być warunki, żeby inwestor mógł zainwestować. Nie możemy, nie pojedziemy do menadżera Pepsi-Coli i powiem, panie, zainwestuj pan u nas tutaj. On mówi, no jak? No przecież tu kurde, podatki macie droższe, wyższe, prawda? Dróg nie macie, to gdzie ja tam będę u was inwestować? To mam lepiej, taniej, prawda? Po co mam tu inwestować u was? Chodzi o to, że w Zamościu jest poważny problem i winą tego jest, winą tego problemu możemy obciążyć centralę, dlatego że Zamość nie jest podłączony do infrastruktury międzynarodowej. Plany budowy drogi S siedemnaście koło Zamościa są przełożone na dwa tysiące trzydziesty piąty rok, prawda? To jest dwadzieścia lat i ten okres czasu wystarczy, żeby to miasto umarło i stało się miastem widmo, tak jak Detroit. My musimy najpierw zmienić tych ludzi w, w parlamencie i wprowadzić po prostu wolny rynek. Bo i jak państwo teraz aktualnie nie ma pieniędzy na budowanie drogi S siedemnaście, to trzeba pozwolić budować prywatnym inwestorom. Oni to zrobią szybko, tanio i efektywnie.
Bo jak wiadomo teraz jest tak, że mamy drogi ekspresowe, mamy autostrady, najpierw się buduje je za publiczne pieniądze, właściwie zadłuża się obywateli państwa, buduje się te drogi, to na zachodzie to widać, że te drogi są, buduje się je, a później się oddaje w, prywatnemu zarządcy i prywatny zarządca pobiera opłaty od tam ludzi, którzy tym, tym jeżdżą. To jest niedopuszczalne, dlatego my postulujemy jako Nowa Prawica, że te drogi trzeba oddać, budowanie dróg prywatnym inwestorom, ta droga będzie w całości właścicielem prywa-, prywatnego inwestora, prawda? I to jest jed-, i po, po pierwsze obniżenie podatków, a po drugie budowa drogi i infrastruktury. Natomiast my jako Zamość nie możemy budować infrastruktury poza, poza granicami miasta, tylko możemy budować to wewnątrz.
Ale za drogę trzeba będzie płacić.
Ale teraz jak pani jedzie autostradą, też pani płaci za tą drogę. <laughs> Ale jak pani jedzie po Polsce autostradą, to też pani płaci.
Na razie nie mamy autostrad i nie zanosi się na to, żeby były. Mówimy o Zamościu, mówimy o Zamościu tylko.
Także ja, no to właśnie dlatego mówię, bo dlatego plany budowy drogi są przełożone na y, dwa tysiące trzydziesty piąty rok, dlatego że po prostu po, po, państwo polskie nie ma pieniędzy na budowę. Dziękuję.